Jak dzik w kartofliska.
Dzik w kartofliska.
Ciężko go spotkać.
Bardzo ciężko. Rower waży 27 kg, patrzcie na Patrycję, jak se radzi. Obczaj. Jeszcze raz będzie.
Siema wariaty i wariatki, au! Mateusz mi kazał tak się przywitać. <laughs> No i jak widzicie, po raz kolejny wypożyczamy rowery KTM. No bo to jest fajna sprawa na dłuższe trasy, na takie trasy leśne, no gdzie podłoże jest troszeczkę bardziej wymagające. A dzisiaj ruszamy z miejscowości Wysoczany. Dokładnie jesteśmy w ośrodku jeździeckim Tarpan i kierujemy się w stronę Jeziorek Duszatyńskich. Ta trasa mierzy około 20 km, także tam na pewno jeszcze sobie jakieś kółeczko zrobimy, ale to zobaczymy na miejscu, jak wyjdzie czasowo, gdzie nas po prostu oczy poniosą, tam pojedziemy.
To Patrycji chyba rodzina ten wąż będzie taki. Nie wiem, czy to żmija, czy co. Siemano wariaty, wariatki. Wracając do Patrycji powitania. Fajnie by było, jakbym jej tak powiedział, że ma coś zrobić, ona to robi. Ale to tak niestety nie wygląda.
Rzadko to się zdarza.
<laughs> No to jesteśmy teraz w miejscowości Szczawne, tu gdzie Patrycja się wychowała 20 parę lat. Ja ją stąd wyrwałem. <laughs> Na tych jeziorka jeszcze nigdy tutaj nie byłem, zjechaliśmy. Ja uwielbiam pić herbatkę w terenie. No, Patrycja do mnie rano mówi, po co robisz herbatę, dzisiaj 30 stopni ma być. No, ale ja herbatkę uwielbiam. No i co, chwilka relaksu, dzisiaj taka spokojna nagryweczka. Mamy cały dzień na to. Także oglądajcie. Będzie się działo na pewno. Mam nadzieję, że Pati coś odjeby na rowerku. <laughs>
<laughs> Jesteśmy w miejscowości Rzepedź. Z drogi asfaltowej wjechaliśmy na taką kamienistą, no i teraz będziemy jechać między lasami.
Także teraz dopiero zacznie się wasza przygoda. Co będziecie widzieć w sumie na nagrywkach. No a co, my sobie ciśniemy, trochę gorąco dzisiaj jest. Ale lepiej taka pogoda, jak ma deszcz padać.
No to tak, nie ma co narzekać.
No dokładnie.
Pierwszy upadek Mateusza.
Ale poszedł jak dzik w kartofliska.
Jak dzik w kartofliska. A Mateusz do mnie krzyczy szybciej, szybciej, dawaj. O, nawet ci się krew leje.
No. Zaraz przemyjemy. Tu na tych płytach nagrywałem Patrycji szorcika. Płyty śliskie strasznie. Jak mnie szmurło, to poszedł jak długi.
Pierdykam.
To też bym wodę wpadł cały.
<laughs> Ale telefon trzymał w górze.
<laughs>
Tylko mówi, Patty!
Tak leżałem. Tak mówię, Pati.
<laughs> To najważniejsze, są priorytety.
<laughs> No na tym się mnie
No.
jak jechałem, wiesz, nie miałem kontroli takiej, żeby mocno trzymać kierownicę i przednie koło mi tak, o to jest strasznie śliskie, o to, dotknij sobie tego.
Tak. No wiem, te płyty są...
Taki szlak.
Nieraz jak się na bosaka idzie, to tak człowiek się ślizga.
No patrz, trzeba to przemyć trochę.
<laughs>
A mówiłem, że dzisiaj Patrycja coś odjebie na rowerach, ale...
Właśnie miałam to mówić.
O, pierwsi goście. Dzień dobry.
Co pan serwuje?
Zimne napoje.
O.
Pani na jeziorko Duszatyńskie?
Zgadza się.
To jeszcze 7 kilometrów. Co, kompocik swojski?
Oczywiście.
20 zł.
<laughs>
Co to?
Ścierstwo!
Bierze pani czy nie?
Nie.
Nie bierze, pani mi tu nie pierdoli, kolejka czeka, żadne zdzierstwo. Pani sobie pojedzie do Zakopanego, to pani zobaczy cenę.
Tak, to zobaczymy.
Zdzierstwo.
Dobrze.
Czyli nie?
Nie.
Dziękuję. My przejechaliśmy około, nie wiem, 12-13 km. Zostało nam jakieś 7, może troszkę mniej. No i pokończyły się drogi asfaltowe, drogi szutrowe. Teraz będziemy jechać takimi bardziej wymagającymi. Będzie więcej wzniesień po laskach i tak dalej, nie? Także oglądajcie. Nóżka, kolanko, jak widać. Upadek był taki dość spory.
O, krwista.
Krwista, no. Nie lubisz krwi?
Nie przeszkadza mi.
No to żeś taką minę zrobiła.
No, wszystkie.
<laughs> Oj tam, rany muszą być. No i co? Jedziemy. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Jest nas coraz więcej.
W końcu porządna trasa na ten rowerek, a nie jakieś asfalty. No, taką drogą to ja mogę tym rowerkiem jechać po asfalcie, to on się strasznie męczy. A jak żeśmy wjechali do tego lasku, to już czuć, że to jego żywioł. Lecimy dalej. Teraz Patrycja będzie pokonywać taką trudniejszą trasę, zobaczymy, jak jej pójdzie. Ogień, Pati! No i śmigamy teraz po takich dróżkach leśnych. Były momenty, że było mega ciężko. Teraz troszkę łatwiej. Patrycja prowadzi peleton. W sumie jestem z niej dumny. Nie odpuszcza. Koło.
Skupienie musi być!
Co musi być?
Skupienie.
Trasa mega malownicza. Czyste powietrze, cisza, spokój. No to parkingu strasznie dużo samochodów było. Cały parking, ale jak się to rozeszło, to ludzi nie widać. Jak szefowa?
Tutaj trochę męcząca trasa, bo są takie podjazdy dosyć strome i kamienie. To jest...
Najgorzej jak kamień się obróci, nie?
Tak.
Kolejne drzewo na drodze.
Tak.
Patrycji nowy. O, jest pod nosem.
To wszędzie mam pot. <laughs> Mówię, ta trasa nas zmęczyła, bo tyle jest tych kamieni, tych takich konarów, że rower tak skacze, trzeba go mocno trzymać. Ale już tutaj na górze widać znak, także 5 minut i jesteśmy. Ja tu muszę przeprowadzić.
Każdy swój rower pilnuje. Rower waży 27 kg. Patrzcie na Patrycję, jak se radzi. Jednak lepiej kamerkę trzymać. <laughs> Wyjdź se na prosto, wejdź, wejdź. Wejdź, bo tu i tak nie utrzymasz go. To jest dziewczyna. I boksuje ze mną, i na grzyby chodzi, i na rowery pojedzie. I nie narzeka. Same superlatywy jak na razie.
Teraz twoja kolej, szefie. Zobaczymy, jak to jej pójdzie.
Ja przejadę przecież.
Wow, jak tu drzewo połamało.
No.
Ty przejedziesz?
Nie, zawiesiłbym się na ramię raz.
No. To byś chyba musiał, nie wiem, jakoś z impetem wjechać na to.
No i z impetem bym poszedł tam.
No, ja się właśnie tego bałam.
Nie, to jest, wiesz... Ja już jedno kolano rozwaliłem, o tak by mnie... Oj, to by mnie zblokowało raz.
By cię wyrzuciło.
No.
Na nogach to tego idziecie lajtowo. Tu jest, wam powiem, sam momentami mam tak, że tą kierownicę to trzeba mega ciężko trzymać, żeby się nie wypierdolić.
No ja powiem, ja chyba się bardziej zmęczyłam na rowerze niż idąc tutaj.
Ale to idąc to jest frajda taka, nie?
Jezu.
Dobra, ciśniemy i za chwilę jesteśmy.
Tak.
Jeziorka mamy zaliczone, dojechaliśmy. W sumie trochę to kosztowało wysiłku.
I nerwów.
No myślałem, że będzie troszkę łatwiej.
Ja też.
<laughs> Ale trzeba trzymać tą kierownicę mocno. Jeszcze najgorzej jest, jak kamień się obkręci, masz koło i kamyczek się obkręci i wtedy tak zrywa, taką jakby rower przyczepność traci. No ja raz tak jechałem przez taką wodę, to go tak utopiło, że nie mogłem zapedałować i
To było bajoro, a nie woda.
tak. No co, ja teraz sobie zjem na spokojnie, posilimy się, odpoczniemy, napijemy i lecimy dalej. Patrycja jak zawsze nogi upierdoli jak dziecko. O.
Tak, miałam nadzieję, że ta trasa obejdzie się bez żadnego ubrudzenia i nas, i rowerów, ale my już jesteśmy doświadczeni, także ciuchy mamy na przebranie w samochodzie. No ja w samochodzie, Mateusz w plecaku. No a teraz przerwa krótka na jedzonko.
Dokładnie. Ja bez jedzonka daleko się nie ruszam. No, myśmy pojedli. Jeziorka zaliczone. I jak pojadłem, to mówię do Patrycji, że idę na grzyby zobaczyć. Tam mamy rowerki. Ruszyłem się od rowerów z 10 metrów. I chodźcie, zobaczycie, co znalazłem. Patrzcie. To jest ten siedzuń sosnowy. U nas to się mówimy baraniuszka chyba, nie?
Tak no, rzadko go, ciężko go spotkać.
Bardzo ciężko. Jesteśmy w rezerwacie. No wiecie, co się w rezerwacie robi?
<laughs> Nic.
A nic nie wolno robić, dokładnie.
Spacerować można.
Spacerować, ale my wam to na kamerze uchwycimy, jedziemy dalej. A jak będziemy wracać, to się zobaczy, co się będzie działo. Czy będzie jeszcze rosło. Bo tyle ludzi się kręci, że to może zniknąć.
Tak.
A to jest super foods, jak to mówią, nie? No bardzo dużo witamin, minerałów takich, co ciężko jest gdzie indziej pozyskać. No co, my idziemy na rowerki. Pociśniemy na jeszcze jedno jeziorko, tam jest chyba jeszcze jedno, nie?
Tak, no.
Patrycja, jeszcze porobimy fajne przebiteczki, pojeździmy dookoła jeziorka z rowerkami. Na spokojnie, teraz żeśmy pojedli. Jest godzina która?
12:08.
No, to zajęło nam to jakieś 3 godzinki na spokojnie tutaj dojechać. 9 byliśmy w Wysoczanach, zaliczym rowery, to tamto, no.
Po 9 nawet gdzieś, 2,5 nawet.
To jest 2,5 godzinyśmy, no ale to jedliśmy. Żeśmy sobie spokojnie, taki dzisiaj dzień na relaksie. No i co? Zapraszamy dalej. Zobaczymy, co się będzie działo. Podejdziemy bliżej. Patrycja została z drugiej strony jeziorka. Ja pojechałem obczaj. Jeszcze raz będzie. Jeszcze raz będzie. A tu taka gołąbeczka, mało ludzi zbiera gołąbki. W niektórych regionach mówią na nie gąski. A tu jest jeziorko. Patrycja została z drugiej strony. A ja pojechałem na drugi brzeg zobaczyć, co się dzieje, bo tu jeszcze nigdy nie byłem. I ciśniemy dalej. <laughs> Ujechała 4 metry. <laughs> O tak to wygląda. <laughs> Nie żeby nie było, pytałem się, czy jej pomóc. Mówi, że będzie pchała sama. To jest walka. Rower waży 27 kg.
To jest gorsze niż jazda na nim. <laughs> To za kloc.
To jest walka. Dawaj, dasz radę, mama.
A teraz Mateusz toczy walkę. Przecież mu to idzie jakoś sprawniej. <laughs> Idziesz, widzę, za moim przykładem.
Jak?
Że po kłodzie.
To będzie łatwiej. Miały być takie zajebiste te rowery. <laughs> Same jadą, panie.
Tak. A tu męczarnia.
No i dobra. Teraz musimy przez tego kloca przeprowadzić. Nie będzie z górki chyba.
No, to będzie misja. Mateusz daje radę.
No, pierwszy etap.
Mówiłam, że może się cofniemy naokoło, ale nie. No to dobra.
Dobra, to dalej. Teraz bym mu dupę zrzucić.
Teraz by go postawić.
Mam nadzieję, że tak samo zrobisz z moim.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Jeszcze jedno drewionko i ci pomogę. Kurwa. No i jakieś 60% wycieczki za nami. Jak wrażenia?
Dobrze, czeka nas jeszcze jeden trudny przejazd z górki.
To będzie taki no.
Chociaż może nawet i więcej tych przejazdów trudniejszych będzie. No ale okej, tutaj jest w sumie fajnie, chłodno między drzewami. To nawet tej temperatury nie odczuwamy, bo jest dzisiaj 30 stopni. Także wszystko na plus.
Elo! Elo, elo, 5-2-0! Wpadłem w takie błocko patrzy, że
Ale to tam, gdzie ta paryja była?
jak zaczęło prać,
<laughs> Oj chuj.
sprało mnie okropnie.
<laughs> Dobrze, masz te ciuchy na przebranie. Nawet na czole masz.
Mam, no. Tak?
To gdzie to było? Tam?
To tam co jechałem przez to i wtedy co siema.
Hej.
I mi się koła upierdoliły całe w błocie.
Aha, i to oddało?
No i jak zaczęło pryskać, to pani dostała.
Tak!
No i to Bieszczady. Urok. <laughs> Ona mówi, że niektórzy za takie kąpiele płacą. Ale w tym się.
Tak, w tym się umyjemy.
Na tym jeziorku się, no.
Dobra.
Dobra, frajda jest mega. Tu gdzie jest w miarę spokojniej i dam radę trzymać kierownicę jedną ręką, to wam nagramy troszkę. Uuu!
To jest Mateusza kolej. On to rozwalił system, jeśli chodzi o ubrudzenie się.
No tak. Poszło ostro dzisiaj, no.
Nawet masz na czole.
Tak?
Tak.
O, tutaj było tak. Znak, kurwa, co ci Hindusi mają.
Tak. Dobra, chodź.
Ja idę w skarpetkach, skarpetki brudne. O, jaka zimna, no.
Zimno.
O. Zaraz wyjdę jak nowy.
Shower power.
Tak jest. Ranę przemyć.
Można jechać dalej.
No.
Jak wyjechaliśmy z tego lasu, no to cieplutko od asfaltu.
Teraz grzeją, nie?
No i co? My pewnie będziemy w drugą stronę jechać. W stronę Rzepedzi. No i zobaczymy, jak nam pójdzie czas czasowo. I pewnie się jeszcze gdzieś powściekamy.
O, jak Patty mówi, że się będziemy wściekać, to już mi się podoba.
Jednak szybka zmiana planów. Przejeżdżał samochód, zapytaliśmy, dokąd ta droga prowadzi. No bo nie mamy zasięgu, nie możemy sprawdzić. No i tak 10 kilometrów tą drogą i dojedziemy do krzyżówki, gdzie możemy kierować się na Komańcze. Także chyba wybieramy tą opcję, no bo coś innego. Inne widoki, inne tereny, także może być ciekawie. Mam nadzieję, że nas nie wychujali. <laughs>
I nie trzeba będzie wracać tędy.
Tak.
No i jesteśmy. Zmieniliśmy z Patrycją plany o 180 stopni. Od momentu, co mówiliśmy, że jedziemy na Komańcze, ujechaliśmy może z 300-400 metrów i stwierdziliśmy, że nie ma sensu. I dojebaliśmy sobie jeszcze rzepetkę. Patrycja trochę...
Mateusz bardzo chciał na dobitkę.
Patty nie chciała, bo wiedziała, że cały czas pod górkę. Ale mówi, co się nie robi dla miłości.
Tak, nie wiem, jak mi to wynagrodzisz.
Nie wiem. Będę się starał. No i co? W sumie jeszcze kawałek, będziemy na szczycie. Fajnie. Mamy już prawie 50 km wykręcone.
Tak.
Tylko nie po takiej zwykłej drodze, tylko tak jak widzicie, cały czas szuterek, górki, pagórki. 15 sierpnia. Zajebisty dzień, to ogólnie Patrycja zorganizowała.
Wymyśliłam, no.
No, patrz za tobą, jakie widoczki. Na prawo.
No.
Warto było tu wjechać. No i jesteśmy na szczycie prawie. Ja już widziałem po Patrycji minie, że oj, będzie nie tęgo. Ale stanęliśmy, wypiliśmy piwko bezalkoholowe. Zjedliśmy po parę kabanosów. Ja zjadłem batonika, nabrałem energii. Mówię, to jeszcze trzeba tą energię wykorzystać. Patrycja mówi, że i bateryjka już na wyczerpaniu jest.
Tak, a ten wymyśla. Może jeszcze tam pojedziemy.
No ale patrzcie, czy nie było warto wjechać na tą górkę tutaj?
No to my już kierujemy się w stronę ośrodka jeździeckiego Tarpan. Zostało nam może z 5-7 kilometrów. Tam planujemy coś zjeść. Także i jeziorka Duszatyńskie, i Rzepetka zaliczone. No i mam nadzieję, że pooglądacie film do końca. Pamiętajcie o subskrypcji, udostępnianiu, lajkowaniu. No i do następnego. Na razie.